Nie wiem, ile tego jest. Co? Nie nagrywać. Dobra, dobra, już.
E?
Cześć wszystkim.
Cześć!
Dzisiaj idziemy na małe zakupy do Biedronki i do Rossmanna. Tak? Włącz Maja. Minus jeden.
I tutaj
Maja, minus jeden. Minus jeden. Brawo, Maja.
Cześć wszystkim. Łapka góra, jestem młoda.
Co?
Jestem młoda.
Młoda. <laughs> Łapka w górę, jestem młoda. Hit.
Łapka w górę, ja jestem młoda.
Oj! Oce!
Yo, yo, yo.
Oj, ocy. To bierz ty do auta. Maja, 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 Maja. Bo ty byłaś bliżej. Tatuś je jak zawsze. Co, Isza, idziesz ze mną do Rossmanna?
I do piwko.
<laughs> Do Rossmanna tylko idziemy. Co, Isza, chcesz kupić w Rossmannie?
Dużo czego. Rossmann,
Ja już zgubiłam Aiszę. Aisza, zobacz takie okularki na Halloween, pamiętasz? Miałaś chyba ze dwa lata temu. Widzę książeczkę dla Mai.
Co?
Książeczkę dla Mai. Książeczkę dla Mai.
Cukierki zbierać.
Zaraz jeszcze w Biedronce zobaczymy.
Dobra. To wszystko do plecaka i już.
<laughs> Co?
To wszystko do...
Nie, dla maluszka. Właśnie mi jedna koleżanka z Instagrama poleciła
Poleciła różyczki.
<laughs> taki deserek, jabłko burak. Spróbujemy. Koleżankę pozdrawiam teraz. I jeszcze jeden. Jakie fajne skarpety. Zobaczcie. Dla Eliaska zaraz znajdziemy. Zobacz, jeszcze fajny? Biorę te. Kto przyszedł? Zobacz, jaki on niezadowolony. Zaczął płakać.
Co sobie
Co mama wyprawiasz? Zobacz, co dla ciebie kupiłam, Eliasku. Zobacz. Kupię, to znaczy. Zobacz, jakie skarpety.
Uuu.
Fajne?
Wow.
Elias, tak?
Tak.
Jak kapcia.
No, ja myślę, że on, wiesz, będzie tak zabierać do rączki.
Weź.
Bierzemy? Eliasku. <laughs> Zobacz, jaki niezadowolony pan. Co jest, Eliasku? Hmm? Tak?
Już.
Podobało się. Zobacz, tu w Rossmannie trzydzieści cztery złote za te smoczki, a na Allegro dziesięć złotych mniej, za dwadzieścia cztery. Wezmę jeszcze to i...
Mamo, coś bez cukru.
Ma... Aisza, w Biedronce zobaczysz.
Nie, tutaj jest.
I jeszcze właśnie napój ryżowy.
Cześć, mama Aisza.
<laughs> Cześć, Maja, ubierasz się? Idziemy do Biedronki?
Tak. O, tutaj Baba Jaga.
Jaka baba Jaga?
Tutaj.
Pepku? Maja, jak coś wymyśli, to już wymyśli. To jest taki fajny. Co, ty idziesz na zakupy, tak? <laughs> Matko, co ty wyprawiasz? Zdejmij to.
Ajaj!
To, to jeszcze lepsze.
Pokażę cukierki.
O proszę cukierki.
One się nawet nie przestraszyły. Mm, co to jest? Ojoj. Co? Maja, też to bierzesz?
Tak, to ona bierze, to ona bierze i to będzie uszy miała.
Ale...
A ja będę mieć płaszcz, to i będę czarodziej.
A ty? No i to spokojnie, paragon mamy, wszystko oddamy z powrotem. Wszystko, zobaczcie, co ona kupiła.
No przecież na Halloween.
Co na Halloween?
Ja kupiłam tylko cukierek.
A to?
Kupiłam też.
To jest?
Kupiłam całą kolonię. To kole buty. To kole buty.
<laughs> Już jeszcze ja jadę. Boże.
No gdzie?
Wracamy już do domu. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj.
No mi.
Nie, żartuję. Jest godzina siedemnasta.
Jak to?
Przed nami jeszcze cały wieczór. <laughs> Za chwilę wam pokażę, co kupiliśmy tak na szybko. Co? Jedziemy do domu.
Piąteczka.
Maja, zero. Chyba za dużo pani zakupy dzisiaj zrobiła.
Nie. Liścimaczki.
<laughs> Jacek, jak się cieszy. Na szybko pokażę, co kupiliśmy. Właśnie to dla Mai.
Kupiliśmy frytki.
Zobacz, bawię się wodą. Taka kolorowanka wodna. Moje pierwsze malowanki. Zobacz, akurat dla ciebie. I, i zeszyt ucznia. Rysujemy po śladzie. Fajne? Tak? Będziemy się uczyć?
Ja chcę takie coś. Dla mnie nie. Nie kupiliście.
Uj, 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 uj. Co jeszcze ciekawego było w Biedronce? Właśnie sok mandarynkowy. Takie napoje wege, ryżowy, owsiany. Dla Aiszy do szkoły.
Ja chciałam takie coś wziąć.
Takie deserki. Tak, takie deserki i dla Mai też. I jeszcze jakieś ciasto owsiane. Aisza, idziemy odrobić lekcję. Dużo masz?
Dwie strony matematyki.
Dobra, to idziemy. Mamy jeszcze ogórki. E, biomarchewka, winogrono.
I frytki.
<laughs> Jeszcze e, kukurydza, groszek. A reszta zakupów jest taka sama jak zawsze w sumie, więc nie będę już pokazywać. Idziemy z Aiszą odrobić lekcję. Co ja widzę? Aisza zaraz będzie w szoku. Bo ogólnie my nie chodzimy do Biedronki i nie robimy tam zakupów. Właśnie dzisiaj tak wyjątkowo wyszło, <laughs> że byliśmy w Biedronce. I właśnie wyjątkowo zrobiliśmy duże zakupy. Aisza, zobacz, co ja mam!
Co? Może to już cała?
Nie wiem, ile tego jest. O!
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzydzieści.
trzydzieści naklejek?
Tak, trzydzieści jest tutaj.
Czyli jesteśmy... O, A mielibyśmy jeszcze więcej naklejek, wiesz, Aisza, tylko że my nawet karty Biedronki nie mamy. A jak masz kartę Biedronki, to chyba punkty są podwójne, tak? Niech ktoś napisze w komentarzach, bo ja nawet nie znam się na tym.
Od dzisiaj musimy częściej chodzić do Biedronki.
Ale wiesz, ja tam wolę zakupy w Lidlu, tak szczerze. <laughs>
Biedronka.
Nie no, i że nie będę chodzić do Biedronki, tylko przez te naklejki.
No mamo, musimy nazbierać sześćdziesiąt albo y, do czterdziestu.
Po co? Ty masz borówkę Basię i nie bawisz się nawet.
I Hanie e, Sarenkę.
Luba!
<laughs> Ty tak się chowasz. Mamy tu za Aiszą herbatę. No co? Odrabiamy lekcję.
W poniedziałek mieliśmy takie, y, czytaliśmy Kajtkowe przygody.
Mhm.
To jest Kajtek, to jest Noni.
To jest Kajtek, tak?
Tak, to, tak.
Bocian Kajtek.
A to jest Noni, taka lalka. Dzień dobry, Kajtku, witaj Noni. Widzę, że świetnie poradziłaś sobie z moimi zadaniami. Mam dla ciebie jeszcze kilka zadań.
Mhm. I to? To?
Pierwsze zadanie. To, to, to i to.
I już, tak?
I tutaj coś, tutaj.
Mhm. I to już. To na dzisiaj tylko.
Tak. Tak.
I więcej nic.
Nie.
A polski? Idealnie po prostu. Ciężki dzisiaj dzień. Dobra, Aisza, dawaj, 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 pracuj. Prawda.
Mama mnie nie słucha.
Tak, Eliasku, tak. Ja ciebie nie słucham.
Mama mnie nie słucha. Auć.
Słucham, teraz słucham. Pracujemy, Aisza. Śpimy? Dzień dobry, Maja. Co robisz tutaj u nas na stole?
Osiemdziesiąt jeden.
Co? Nie nagrywać. Dobra, dobra, już, już.
Osiemdziesiąt jeden.
Brawo. No widzisz.
Zadanie dwa. Zagrody orczyków pilnuje pies. Rozwiąż kolejne zagadki i wpisz o...
Zobaczcie, co ja robię. Wodą maluję się tu.
No. Ładna syrenka. Łaj.
Uuu, tutaj zielone.
Żółte włosy. Dziewczyny są zajęte, a my z Eliaskiem odpoczywamy.
Ja nie jestem zajęty.
Tak? Co, już skończyłaś? Czekasz na mnie, tak? Dobra, już idziemy.
To jest, jeśli my będziemy mieć ząbki takim.
Maja już w piżamce, a Aisza póki co czyta lekturę, a my z Mają będziemy myć ząbki, tak?
Tak, ale ja nie lubię.
Nie lubisz? No wiem, ty nie lubisz.
Zobacz, po kambusie.
Tak?
Tak.
Maja ma taką pastę. No jo, co robisz?
<laughs> Już przyszła Aisza i nam śpiewa. Jeszcze Natalia. Już moje? Gotowa? Maja, jeszcze nałożymy tu mus, tak? Żeby wzmocnić twoje ząbki.
A co to ma być?
<laughs> Co to ma być? Przyszła gaduła umyć ząbki. <laughs> Jeszcze jak zawsze. Robimy z Aiszą eksperyment z tymi tabletkami wybarwiającymi płytkę nazębną. Aisza, patrz tu.
A?
Oj, oj, o, o, o. Szkoda też.
Moja kaskaderka.
Kaskaderka moja.
Eksperyment z tymi tabletkami wybarwiającymi nieudany. W sumie nie widać, gdzie e, zęby były dobrze e, umyte, a gdzie nie.
Wszystkim papa, wszystkim mama.
E, słuchajcie, ząbki umyte.
Nie.
I my nietypowo kończymy vloga
Nie,
Umyte.
w łazience. Maluszek już e, śpi.
Spadamy.
<laughs> Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
I miłego dnia.
Życzy, życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia, do nowych vlogów. Pa, pa! I
Maja!
Pa, pa!
Maja!